Anita Włodarczyk minuty po swoim ostatnim starcie w sezonie 2011, start w memoriale Kamili Skolimowskiej. Udany, zadowolona z tego występu?
No przede wszystkim jestem zadowolona z tego, że mogłam uczcić w ten sposób pamięć Kamili. Wynik 71 metrów mogło być lepiej, ale to dzisiaj nie było najważniejsze.
No właśnie, bo z tymi wynikami twoimi w tym sezonie bywało różnie, wiadomo, kontuzje, dochodziłaś do dyspozycji, do formy. W Mistrzostwach Świata było już nieźle wynikowo, no ale po Mistrzostwach Świata to, co się stało, czyli 75 metrów, to jest taki prognostyk przed sezonem olimpijskim, czy troszeczkę żal, że tego wyniku nie było na Mistrzostwach Świata?
No trochę żal, bo że uzyskałam ten wynik tydzień po Mistrzostwach Świata w Daegu, bo ten wynik gwarantowałby mi brązowy medal, bo rzuciłam 75,33, brązowy medal był 75,03. No ale no niestety nie zawsze człowiekowi szczęście sprzyja, ale cieszy mnie z drugiej strony to, że jest to dobry prognostyk na przyszły rok, bo po 3 miesiącach treningu 75 metrów to myślę, że optymistycznie mnie to nastawia przed kolejnym sezonem.
To już po ostatnim starcie, więc możesz podsumować ten swój sezon. Jaki to był dla ciebie sezon, jak się zaczął, jak przebiegał, no i te najważniejsze momenty w tym sezonie. Tak.
Był to dla mnie najtrudniejszy sezon, bo kolejna kontuzja już mnie dopada w okresie przygotowawczym w lutym. W czerwcu dopiero wzięłam pierwszy raz młot do ręki, zaczęłam normalnie trenować, więc tak kilka miesięcy było walki z tym, z powrotem do pełnej dyspozycji, rehabilitacja. Ale zdobyłam <laughs> nowe doświadczenie i miejmy nadzieję, że one mi się już więcej nie przyda i chciałabym, żeby ten kolejny sezon przygotowawczy i startowy już naprawdę był bez żadnej kontuzji, a to jeżeli nie będzie kontuzji, to na pewno wrócę do dobrej dyspozycji.
No właśnie, siedliście już z trenerem Krzysztofem Kaliszewskim, ustaliliście, co robicie, jak się przygotowujecie, ile miesięcy, kiedy dokładnie zaczynacie, jakie leczenie jest potrzebne.
O, już oceniliśmy ten miniony sezon już za mniej więcej od 1 do 6, no to sezon 4,5.
W skali od 1 do 6. O, <laughs>
<laughs> Na 4,5. Po tym, co przez te 3 miesiące zdołam oczywiście wytrenować. Omówiliśmy mniej więcej, mamy już taki zarys przygotowań do Igrzysk Olimpijskich. Teraz mam tydzień wakacji, później Nie, nigdzie nie, tylko odwiedzam znajomych i rodzinę.
wybierasz się gdzieś na wakacje?
Będę jeszcze konsultowała się z lekarzami, mamy już ustalone terminy w Niemczech, chcemy po prostu taką prawdziwą już, w końcu może ktoś mi poda konkretną diagnozę, co z tymi moimi plecami było i przede wszystkim chodzi o to, żebyśmy wiedzieli, co możemy robić, jakie ćwiczenia wykonywać, bo niektóre ćwiczenia mogą mi na przykład szkodzić, więc to chcemy jak najszybciej załatwić i chcemy rozpocząć przygotowania od 17 października, od zgrupowania w Setnie, więc przyspieszamy o ponad 2 tygodnie niż to bywało we wcześniejszych latach.
To tylko niespełna miesiąc wolnego cię czeka.
No tak, ale ja po tym sezonie nie jestem zmęczona <laughs> fizycznie, bardziej jestem wyczerpana psychicznie po tym, Były ciężkie chwile, więc mam nadzieję, że to lekki niedosyt pozostał tych startów, bo miałam ich tylko 6, dotąd było 15-20 i nie ukrywam, że jeszcze bym postartowała, ale muszę niestety ten niedosyt, ten zapał do treningu przełożyć na treningi w okresie przygotowawczym.
Anita, kilka zawodniczek w tym sezonie, w sezonie, w którym ty borykałaś się z kontuzją, pokazało się z bardzo dobrej strony. Wróciła w wielkim stylu Tatiana Łysenko, Betty Heidler, rekord świata, zbliżyła się do 80 metrów. Myślisz, że jest szansa, żeby zbliżyć się do tych zawodniczek, rywalizować z nimi jak równa z równą, no i walczyć o medal olimpijski, bo to chyba jest twój cel.
No to jest mój cel, medal Igrzysk Olimpijskich w przyszłym roku. Myślę, że jak będę zdrowa, to na pewno się do nich dogonię te zawodniczki, bo mówię, 75 metrów, czyli 3-4 metry brakuje mi, brakowało w tym sezonie do Tatiany, do Betty po 3 miesiącach treningu, więc jak mocno przepracuję ten okres zimowy, to na pewno jestem w stanie rzucać w granicach 77, 8, 9 metrów.
I to da miejsce na podium w Londynie.
No to na pewno już dam medal Igrzysk Olimpijskich. Na pewno poziom się podniesie, bo jednak to są igrzyska w tym roku już medal 77, 76, 75 było wysoko w Pekinie. Z tego co pamiętam 74 metry dawało brązowy medal, a na pewno tu trzeba będzie dalej rzucić, żeby uzyskać brązowy medal.